Powiem wam, moi drodzy, ostatnio żem był na tym Well Excuse Me i naszła mnie pewna refleksja odnośnie nauki języka angielskiego. Człowiek się uczy tego angielskiego, uczy to w podstawówce, potem gimnazjum, potem tym liceum, o, jeszcze teraz już gimnazjum nie ma. I zawsze było: o, pojedziesz gdzieś za granicę, to ani be, ani me, nie dogadasz się i tak dalej. A to wszystko guzik prawda. Powiem wam, ja coś tam powiem po tym angielsku. Nawet człowiek był na zmywaku w Londynie, no to liznął tej angielszczyzny. Ale co z tego, że ja umiałem coś powiedzieć, jak tam ludzie nie umieli po tym rozmawiać. Dlatego jeśli dla kogoś blokerem jest to, żeby nie pojadę za gramanicę, bo się nie dogadam i tak dalej, gówno prawda. Lećta, bawta się, odpoczywajta. Powiem wam, migowy bardziej się przyda niż ten angielski za granicą. Na jakimś tureckim bazarze. O, dwa za 5 euro, 5 euro dwa. Okej, dobra, bierę. I prędzej się dogadasz niż po angielsku. I ten filmik dedykuję właśnie osobom, które boją się jechać gdzieś za granicę, że nie dogadamy się, będę się czuć troszkę niekomfortowo. Guzik prawda, lećta i się bawta. Szkoda fatygi, jak można na migi. Angielski fajnie znać, ale bez niego też da radę. Pozdrawiam.